Jedna z najlepszych zawodniczek młodego pokolenia, mając 17 lat, debiutowała w Lidze Siatkówki Kobiet. Jedna z najbardziej krnąbrnych zawodniczek młodych. Będziemy starali się ją tutaj troszkę ujarzmić. Julka Szczurowska, od przyszłego sezonu będziemy ją tutaj ujarzmiać. Julka, parę słów o sobie. <laughs>
Jestem z Wrocławia. Od tak naprawdę samego początku jestem związana z tym miastem i dochodzę do wniosku, że chyba już czas na jakąś zmianę.
Bardzo się cieszymy.
<laughs> Wyjechałam za granicę, ale wracając do Polski, myślę, że Kalisz jest dobrym miejscem dla mnie.
Dlaczego?
Przede wszystkim...
Poza tym, że są fachowcy trenerzy, bo to wszystkie dziewczyny mówią w wywiadach, także
<laughs> Nie, no to tutaj szkoda o tym wspominać w ogóle.
rozumiem.
Przede wszystkim to tak naprawdę Kalisz wziął mnie pod swoje skrzydła po operacji, po rehabilitacjach. Tutaj zaczynałam swoje treningi. Bardzo dobrze się tutaj czuję i uważam, że była to dobra decyzja.
Bardzo się cieszymy z tego, że będziesz z nami, że będziesz mogła reprezentować barwę MKS Kalisz. Wiemy, jaka jesteś, jakie są Twoje oczekiwania pod względem sportowym na przyszły sezon. Poza tym, że oczywiście będziesz reprezentować nas też w Mistrzostwach Polski Juniorek i tam już wiemy, Twoje poprzedniczki, koleżanki z drużyny juniorek mówią tylko o jednym, że bijemy się tylko o medale. Wiadomo, to jest sport, ale tu cele znamy. Jaki jest Twój cel prywatny, jeżeli chodzi o grę w dorosłej siatkówce?
No moim zdaniem poprzeczkę trzeba sobie wysoko stawiać, więc jak dla mnie celem musi być to złoto, tak? No, wszystko, co po drodze się jeszcze uda wyszarpać, no będzie tylko pozytywem, ale moim zdaniem mamy fajny skład, taki dosyć dobrze rokujący. Czemu by nie mierzyć jak najwyżej?
No, mocne słowa bym powiedział. Ja się przychylam do nich oczywiście. Jeżeli gramy w Lidze Siatkówki Kobiet, teraz Tauron Lidze, to zawsze będziemy grać o mistrzostwo.
Oczywiście.
Powiedz mi do tej pory, bo kibice ci, którzy Cię nie znają, powiedz, na jakiej pozycji grałaś, Twoje osiągnięcia, gdzie grałaś w poprzednim sezonie. Ciekawi są kibice, ty małomówna, ale rozwiń się troszkę, rozwiń.
No to zaczynałam w MKS-ie Moc Wrocław. Tam takie pierwsze swoje kroki stawiałam.
Czyli w dwójkach odbijałaś wtedy?
A tak, w dwójeczkach, trójeczkach, no dokładnie.
Tak myślałem, tak myślałem.
Później poszłam do Impela Wrocław, tam już moja historia się trochę rozciągnęła <laughs> na parę dłuższych lat.
No i
Byłaś w Szkole Mistrzostwa Sportowego?
przez rok zdarzyło się przez rok, tak.
Tak, wiem. Przez rok.
A później wyjechałam za granicę, podjęłam taką decyzję, że
Powiedz naszym kibicom, gdzie byłaś za granicą, gdzie grałaś.
w RC Cannes we Francji.
Tak.
Uważam to za bardzo dobry krok w mojej, można powiedzieć, przygodzie z siatkówką.
Dlaczego? Krótkiej.
<laughs> Krótkiej, ale jakże intensywnej. <laughs>
Ale dlaczego uważasz to za dobry krok?
Przede wszystkim rozwinęłam się jako osoba. Myślę, że nie jestem już tą samą Julką, którą byłam, zanim wyjechałam za granicę.
To zobaczymy.
No dobrze, zobaczymy. <laughs> Rozwinęłam się na pewno pod względem siatkarskim, charakterologicznie.
Mhm.
No, uważam, że był to na pewno duży krok do przodu.
Super, super. Trenerów, których spotkałaś po drodze, jak oceniasz? Który na tobie wywarł największe piętno?
Bardzo miło. Piętno. <laughs> Żadnego piętna nie było.
<laughs> O, no dobrze, dobrze, no.
Nie, bardzo dobrze wspominam trenerów i ogólnie współpracę z nimi, bo cały sztab był włoski.
Mhm.
Trener Marchesi dosyć dobrze do mnie podchodził jako do zawodniczki.
Będziesz go widziała chyba.
Właśnie nie mogę się doczekać, jak staniemy po przeciwnych stronach siatki.
<laughs> Przypomnijmy kibicom, że trener Marchesi będzie w tym roku prowadził zespół jaki?
Radomki, Radom.
Leclerc, Radomki, Radom, tak jest. No i opowiadaj dalej.
No, więc spędziłam we Francji 2 lata i w końcu doznałam kontuzji przez wypadek na meczu. No i musiałam wrócić do Polski, bo tutaj jednak dostałam najlepszą opiekę medyczną, jaka była możliwa.
Mhm.
Operował mnie doktor Maciej Karaczun i uratował moje kolano, nie oszukujmy się.
<laughs> Mamy nadzieję, że będziesz przez cały sezon już zapomnisz o tym kolanie i będziesz mogła z całą swoją euforyczną postacią zdobywać punkty dla MKS-u Kalisz.
Też mam taką nadzieję.
Coś specjalnego dla kibiców?
Pewnie mogę powiedzieć, że na pewno od siebie dam 110% i na meczach, i w stosunku do nich na pewno.
Walniesz któremuś, czy nie?
A gdzie? Będę ich podnosić do kibicowania, żeby
A, no dobrze, dobrze, dobrze.
w jak największej liczbie pojawiali się na naszych meczach.
Super. Julek, na koniec wywiadu każda z zawodniczek ma prawo nominować pozycję, która będzie udzielała wywiadu w przyszłości. Jaką pozycję byś wybrała?
Myślę, że będzie to środkowa.
Super. Następny wywiad przeprowadzimy ze środkową MKS-u Kalisz. Jak to będzie, dowiecie się oczywiście w swoim czasie. Julka Szczurowska już zaprasza najpierw na Mistrzostwa Polski Juniorek, które odbędą się w naszej hali na początku lipca, a później już na halę Tumnie, żeby oglądać ją, jak zdobywa punkty dla naszej seniorskiej drużyny. Dziękujemy bardzo.
Miło mi. <laughs>